Cześć! Nie wiem, czy wiecie, ale na terenie Nadleśnictwa Stare Jabłonki znajduje się około trzydziestu leśnych cmentarzy. Ja nazywam się Tomek i dzisiaj opowiem Wam historię kilku z nich. Zapraszam! Jesteśmy na terenie cmentarza pomordowanych w Zawadach Małych, gdzie w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku naziści rozstrzelali stu dwudziestu siedmiu jeńców obozu koncentracyjnego w Działdowie. Pod koniec wojny, w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, żołnierze stacjonujący w obozie koncentracyjnym w Działdowie dostali rozkaz zamknięcia go oraz przepędzenia wszystkich więźniów nad Zalew Wiślany, skąd mieli przepłynąć do zachodnich części Niemiec. Jednak gdy do Ostródy zaczęli wkraczać żołnierze Armii Radzieckiej, naziści wystraszyli się, że zostaną dopadnięci. Dlatego postanowili pozbyć się ogona, jakim byli więźniowie obozu. Dlatego nad ranem dwudziestego drugiego stycznia kazali wykopać im tutaj sobie groby, stanąć w nich, no i zostali rozstrzelani. Masakrę tę przeżyło podobno dwóch więźniów, którzy z czasem opowiedzieli innym to, co się tutaj wydarzyło. Znamy nazwiska sześćdziesięciu siedmiu ofiar tego tragicznego wydarzenia. Reszta z nich pozostała bezimienna. Do dziś, rok w rok, pracownicy Nadleśnictwa Stare Jabłonki wraz z uczniami okolicznych szkół dbają o porządek tego miejsca, grabiąc liście, wnosząc gałęzie, paląc znicze. Za mną znajduje się cmentarz ewangelicki, na którym spoczywają dawni mazurscy mieszkańcy tych okolic. Zapraszam.
Najstarszymi zachowanymi nagrobkami w tym miejscu jest żeliwny krzyż Wilfreda Hoppe oraz jego rodzina spoczywająca za mną. Wilfred Hoppe był nadleśniczym rejonowym pruskich Lasów Królewskich i na jego życzenie został pochowany w sercu lasu, którym się właśnie zajmował. Chciałbym jeszcze wspomnieć o rodzinie Jaskółków, która kilkaset metrów stąd mieszkała nad brzegiem jeziora Barduń. Była to rodzina mazurska, która mieszkała tu od pokoleń. Miałem to szczęście poznać jeszcze dwie ostatnie osoby z tej rodziny, Erysia oraz Lotę, rodzeństwo. Ich ostatnią wolą było, aby spocząć właśnie na tym cmentarzu pośród swojej rodziny. Pracownicy Nadleśnictwa Stare Jabłonki pomogli w zorganizowaniu tego pochówku. Jesteśmy przy bezimiennej mogile, jednej z dziesiątek, które znajdują się na terenie całego Nadleśnictwa Stare Jabłonki. Tą konkretną interesowałem się od lat. Próbowałem poznać jej historię. Słyszałem ich kilka. Jedna z nich mówi, że leży tu jakieś pochowane zwierzę, a krzyż postawili harcerze, którzy niejednokrotnie przyjeżdżali w to miejsce. Druga z nich mówi o tym, że leży tutaj pochowany młody chłopak, Niemiec, który po wojnie wracał do domu, gdzieś tutaj położonego niedaleko stąd. Po drodze tej został niestety Zastrzelony i pochowany właśnie w tym miejscu. Trzecią z nich opowiedział mi Paweł Trędowicz, który opiekuje się lokalnymi, okolicznymi cmentarzami i mogiłami takimi jak ta. Podobno leży tutaj lotnik, niemiecki lotnik. Był on zwiadowcą. Latał nad okolicznymi lasami i został zestrzelony przez żołnierzy Armii Radzieckiej, która akurat tędy przechodziła. Samolot jego spadł właśnie gdzieś w tej okolicy, a ciało zostało pochowane przez mieszkańców okolicznych Żurejn właśnie w tym miejscu. Która z tych historii jest prawdziwa? Nie mam pojęcia. Być może obydwie są poniekąd jakoś prawdziwe, a to przez to, że mogił tych jest tutaj, tak jak wspominałem, dziesiątki. Lokalny leśniczy powojenny Marian Iwanicki opowiadał mi kiedyś, jak to w latach pięćdziesiątych jeszcze lisy po tutejszych lasach wykopywały szczątki ludzi, czy to Niemców, czy Rosjan, czy Polaków, a ich czaszki były roz, roznoszone po, po całym lesie. Znajdujemy się teraz na cmentarzu w Żurejnach. Wychowałem się tuż obok, za tym laskiem za mną. Pamiętam ten cmentarz od najmłodszych lat. Przychodziłem tu, zapalałem znicze, troszeczkę posprzątałem. Z biegiem lat miejsce to zmieniło się znacznie. Pamiętam jeszcze w latach dziewięćdziesiątych stały tutaj płyty nagrobne z nazwiskami. Rok w rok one niestety jednak były niszczone, rozkradane. Mało co zostało dzisiaj z przedwojennych cmentarzy, mazurskich cmentarzy, ale może pomóżmy zachować je w takim stanie, chociaż w jakim są. Przyjdźmy raz na jakiś czas, zapalmy znicz, posprzątajmy troszeczkę. Może uda się nam nawet y, odczytać nazwiska niektórych przedwojennych mieszkańców tych ziem. Pamiętajmy o nich, bo tak jak oni tutaj, tak kiedyś i my spoczniemy w tej mazurskiej ziemi.